Witam Was z wyspy Sobieszewo. Dzisiaj jestem na takiej wycieczce rowerowej przed finałem Mistrzostw Świata, który zamierzam oglądać w degustatorni w Gdańsku. Stwierdziłem, że wybiorę się na, na, na taką fajną przejażdżkę. Przy okazji zabrałem ze sobą piwko, które nawiązuje dzisiaj do dzisiejszego finału. Browar Faktoria Uncle Helmut, czyli Niemiec z Ameryki. Co prawda nie tej Ameryki, z, której, z którą dzisiaj Niemcy grają, no ale jednak jakieś nawiązanie jest. Także mamy piwko Hefeweizen, nachmielone amerykańskimi chmielami, dwanaście przecinek jeden B L G, piętnaście I B U, czyli goryczka taka jak przy klasycznym Hefeweizenie. Podejrzewam, że, że chmiele amerykańskie raczej mają tutaj wnosić do tego piwa aromat. Słody pilzneński, pszeniczny monachijski, chmiele Northern Brewer, Centennial Citra. Drożdże W B zero sześć. To najpopularniejsze drożdże. Prawdopodobnie piwo będzie dość wytrawne, ale nie wyprzedzajmy faktów. Serwować temperatura siedem dziesięć. No, piwko ma może troszkę powyżej dziesięciu, bo no, było wyjęte z lodówki, no ale trochę drogi, trochę drogi przejechało. Etykieta też w drodze troszeczkę się, troszeczkę się zniszczyła, no ale to nie szkodzi. Jest, jest całkiem fajna, chociaż zupełnie inna niż te dotychczasowe etykiety Faktorii, które mi się bardzo podobały. Nosiły ze sobą fajną historię, poza tym, tym stemplem, o którym wspominałem wcześniej, we wcześniejszych wpisach na temat piw z Faktorii, dokładnie na temat Peacemakera. Ok, piwo oczywiście uwarzone w Zodiaku, tak jak wszystkie pozostałe. Muszę powiedzieć, że już czuję tutaj aromat nie amerykańskich chmieli, ale drożdży pszenicznych. Tak, piwo, piwo fajnie pachnie. Pachnie jak klasyczny Hefeweizen z taką lekką nutą amerykańskich chmieli. No, naprawdę jest, jest to ciekawe. Coś mnie tu gryzie. Dobra, przelejemy. Mam takie fajne naczynie, co prawda plastikowe. No nie wali plastikiem, ale no cóż, na, takie, na taką wycieczkę jest idealne. Zdobyłem je na Woodstocku bodaj dwa lata temu. Niedługo Woodstock, także też fajnie nawiązanie i nawiązanie też do mistrzostw, ponieważ to jest kubek z, z czasów Euro dwa tysiące dwanaście. No spójrzmy, piwko jest mocno zmętnione, ładnie się pieni. W tej szklance wygląda na jeszcze bardziej zmętnione niż jest, no bo ta szklanka jest taka matowa. Natomiast tak, piana jest świetna, bardzo ładna. Drobnopęcherzykowa, taka puszysta, no wspaniała, idealna, idealna jak do Hefeweizena powinna być. Szklanka niekoniecznie do Hefeweizena, ale No w aromacie, tak jak mówiłem na początku, chociaż z butelki bardziej ten aromat był drożdżowy, bardziej wajcenowy, tutaj jednak bardziej czuć te chmiele amerykańskie, co mi się bardzo podoba. Trzeba wziąć poprawkę też na to, że jestem po trzydziestu kilometrach jazdy i po pięciu kilometrach spaceru z rowerem po plaży i po, po, po kamieniach, także mogę być trochę niewiarygodny. Natomiast pierwszy łyk jest, jest super. Piwo pszeniczne, hefeweizen, mocno kwaskowe, mocno wytrawne, z lekkim cytrusowym sznytem od amerykańskich chmieli. Podejrzewam, chociaż być może też od drożdży. Jest mocno kwaskowe, to ta kwaskowość jest raczej od, od drożdży. To jest taka specyficzna kwaskowość właśnie tych, tych drożdży W B. W domowych pszenicach też często takie coś miałem. One tworzą właśnie bardzo wytrawne piwo. No ale muszę przyznać, pije się świetnie. Goryczka wbrew pozorom jest, jest dość mocna. Mimo że tych piętnastu I B U jest bardzo wyczuwalna. Taka cytrusowa, grejpfrutowa, to jest takie właśnie jak, jak skórka od grejpfruta. Jakbyśmy wzięli grejpfruta bez obierania i ugryźli, to jest podobny, podobny smak, taki e, goryczka, ale taka, taka mocno cytrusowa, mocno kwaskowa. Fajnie to gra z Hefeweizenem, szczerze mówiąc nie spodziewałem się, chyba nie piłem jeszcze Hefeweizena na amerykańskich chmielach, ale muszę przyznać, że, że, że fajnie, że naprawdę podoba mi się to piwo. Ma wszystko to, co dobra pszenica powinna mieć, czyli jest rześkie, jest lekkie, bardzo pijalne, bardzo orzeźwiające. No i przy okazji te amerykańskie chmiele, które są tu zastosowane, też dodają coś od siebie, tą, tą, tą cytrusowość, tą goryczkę. Także naprawdę fajne, fajne połączenie. Polecam, myślę, że warto sprawdzić, jak to, jak to smakuje. Mi się podoba, także przy pierwszych piwach Faktorii trochę na nich kwioczyłem. Natomiast już ostatnie dwa zrobiły na mnie wrażenie, czyli Peacemaker i teraz wujek Helmut. Naprawdę, naprawdę są fajne, także godne polecenia. Piję, bo czas nagli, trzeba się spieszyć, jeszcze zdążyć wrócić do Gdańska na finał, także do zobaczenia.